Za chwilkę będzie przerwa. Pan burmistrz jeszcze ma głos. Obiecał, że
Proszę Państwa, no cóż można powiedzieć po takim głosowaniu. Serdecznie dziękuję tym, którzy wierzą, że ten budżet ma szansę. Tym niedowiarkom postaramy się udowodnić, że jednak mieliśmy rację. Zobaczymy, co się będzie, prawda, jak to wszystko się będzie rozwijać i mi się wydaje, że ciągle jesteśmy, ja jestem optymistą, że to, co założyliśmy tam, że się uda. To byłoby na tyle. Zapraszam do współpracy jak zawsze, bo uważam, że uchwalenie budżetu to jest tylko wstępny akt, najważniejsza jest jego realizacja. I przy tym, jeżeli uważam, będzie dobra współpraca, powiedzmy, że nie gorsza niż jest dotychczas, z moją osobą, czyli Rady, z burmistrzem, to sądzę, że my, Józefów, mamy szansę, czego naszemu miastu, państwu i sobie życzę. Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, trzymamy kciuki, ale żeby pan nie udowodnił jak w tym roku.
Ogłaszam przerwę.
To jest cała zawsze sztuka, kiedy nie powiedzieć ostatniego pół zdania.